A co tutaj? Co to jest? Tyle paczek nieodpakowanych? A to chyba jakiś youtuber, pewnie się nie umie dobrze wysłowić. A jeszcze widać, że jakiś miłośnik ryb. Kto to taki może... O!
Okoń w sieci. Prawdopodobnie najlepsze filmy o książkach.
Ten odcinek będzie niesamowicie optymistyczny, nie tylko dla was, ale i dla mnie, bo przez to, że tak długo musiałem obejść się smakiem, to nie mogę się doczekać, aż w końcu z najostrzejszymi nożyczkami na świecie przedrę się przez te wszystkie papiery i dostanę się do tych niesłychanie nietuzinkowych, książkowych pakunków.
To jest fajne.
Ale nie byłbym sobą, gdybym nie upchnął tutaj czegoś jeszcze, a mianowicie książek, które nabyłem sam. I żeby potencjometr doznań wystrzelił, to do tego jeszcze będą gry planszowe, które kupiłem w tym miesiącu. Wow. Zaczniemy od tej budowlanej paczki. Co to ma znaczyć? To jakiś żart jest. Na spokojnie, zawsze trzeba czytać instrukcję obsługi. Podpowiedź. Oliwier Norek, Mando. A miał być optymistyczny film. O co chodzi? Kod 93. Ha! Jest stylowe. Myślę, to banalnie proste, że nazwa książki to przecież klucz do otwarcia kłódki. Szkoda tylko, że nie potrafię widzieć przez ściany ani przez papierowe kartony. Kod 93 to mroczny kryminał osadzony w realiach pracy policjantów podparyskiego Departamentu Śledczego Saint-Denis. A co my mamy tutaj? Tutaj mamy zupełnie normalną rodzinę. A jeżeli słyszę już taki tytuł, to wiem, że ta rodzina na pewno nie będzie normalna, bo ta książka to kryminał, mroczny kryminał. Są sprawy, do których nikt nie ma prawa się mieszać. Załatwia się je w rodzinie. Ta. Co my mamy tutaj? Mamy książkę! To już trzeci tom w nowym wydaniu Wojny Wikingów, mistrza powieści historycznej, fantastyki historycznej Bernarda Cornwella. Ta kolekcja, ja już widzę, jak ona będzie się w całości prezentować na regale. Tu już mamy coś znajomego, dlatego nie będziemy się tutaj za bardzo nad tym rozpieszczać, bo to Droga Szamana i to Piotr Borlik, Boska Proporcja, która przyszła do mnie w pełnowartościowym końcu egzemplarzu, ze skrzydełkami książki jak podpaski są najlepsze. I jest tutaj pokazana całość, jak będzie wyglądała trzech tomów. Jest to bardzo dobry kryminał, który wam polecałem, dlatego koniecznie zajrzyjcie do recenzji. Tu? Nie, tutaj jest ten przycisk, ja pierdzielę. Ja już wiem, co to jest. Philip Dick, klasyk literatury science fiction, ten, który napisał co? Blade Runner. I tym razem jest to Słoneczna Loteria. I tytuł idealny na wiosnę, bo jak to wiadomo w kwietniu, kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. To świat z przyszłości, w którym porządek społeczno-polityczny oparto na gigantycznym generatorze losowym, totalizatorze zwanym butelką. To obrót butelki decyduje o tym, kto zostanie lotermistrzem, najważniejszą, dzierżącą władzę osobę w całym Układzie Słonecznym. Ale tak jak patrzę na naszych rządzących, to ja tam nie wiem, czy też ktoś butelką nie kręcił. Ray Bradbury, 451 stopni Fahrenheita. Tak, to jest właśnie ta książka, w której palono książki. I myślę, że to jest książka godna światury, ale nie wiem, czy czekać, czy też nie. Wyszedłem z nią pod ręką z księgarni Kawka i Spółka, bo sobie takie postanowienie zrobiłem, że za każdym razem, jak jestem tam na światurze, to wychodzę z jakąś książką. No i to jest jedna, zaraz będzie jeszcze następna. A gdyby dziś się okazało, że to twój ostatni dzień, jak byś go spędził? No, nagrywając odcinek na YouTube'a. Dzwonię z prognozą śmierci. Z przykrością informuję, że w ciągu następnych 24 godzin czeka cię niechybna śmierć. Pozostając w tym klimacie, kolejna książka Strażnik Pauliny Hendel. Książka, której ja patronuję, bo Paulinie Hendel ufam, bo po żniwiarzu ma u mnie ogromny kredyt zaufania i nie tylko u mnie, bo u większości czytelników, szczególnie tych młodocianych. O treści pogadamy za jakiś czas, ale tutaj chciałbym pochwalić okładkę, bo czarny i złoty to jedno z moich ulubionych zestawień kolorów, także szanuję, wygląda to fajnie. No i tak jak wspomniałem, z Kawki wyniosłem, znaczy kupiłem Wojnę Światów George'a Herberta Wellsa. Znam tego autora, ale tylko z Wehikułu Czasu, a Wojnę Światów znam z filmu. Kultowego filmu z... Zawsze zapominam, jak on się nazywa. Tom Cruise. Film wtedy, jak go oglądałem, bardzo mi się spodobał, ale warto by było zapoznać się z książką, bo na pewno będzie ona lepsza. I tu pochwalę wydawnictwo Vesper za ich zakładki, bo powiem wam, że do każdego swojego tytułu robią własne, unikalne zakładki. Dobrze się one komponują, no i są z przyjemnego papieru wykonane. Miało być sprawiedliwe 1 za 1, to tym razem paczka od kogo? Cisza Białego Miasta. O, i tu jest mały ząg. Przesyłka kurierska. To jest niedopuszczalne, karygodne. I kolejna książka, którą nabyłem już jakiś czas temu w niechlubnej Biedronce, gdzieś ją wygrzebałem spod sałaty i cebuli, ale znalazłem w końcu Znachora w takim oto wydaniu Tadeusza Dołęgi-Mostowicza, tego, który napisał karierę Nikodema Dyzmy. Niektórzy mówią, że się zanudzę, ale ja wam do końca nie wierzę i spróbuję sam. Wiem, że wasza uwaga skupiona jest tutaj, ale przejdźmy jeszcze do tych mniejszych rzeczy, które się tutaj przydarzyły. Twój dom jest tam, gdzie cię rozumieją. Zobaczymy, czy dom wydawniczy Rebis mnie rozumie i moje gusta. To nie jest Stary Człowiek i morze, to Pustynia i morze. Jest to literatura faktu jako wyzwanie czytelnicze, nowy gatunek. Może powinienem się z nią zapoznać. I słuchajcie tego. Sam autor tej książki był więziony przez piratów. Mamy tutaj las. Opowiadałem wam o tej książce w premierach na marzec. Mrożąca krew w żyłach. Opowieść o tym, jak pewna rodzina ląduje gdzieś w jakimś domku i nagle zbliżać się zaczynają dziwne stworzenia. No i tutaj opis się urywa. Z tyłu jest napisane 15+, a nie często takie obostrzenia się spotyka. No, zaintrygowała mnie ta książka teraz. I weźmy teraz coś większego, bo się nigdy z tego nie wykopiemy, a tutaj czuję, że będzie dużo, nawet może i za dużo.
Ja się przewidziałem, czy tutaj jest 7 książek. Okej, od czego by tutaj zacząć? Nie wiem kompletnie nic o tych książkach, mogę wam za to powiedzieć, że jest to wydawnictwo niezwykłe. I ja chyba kilka razy mówiłem o ich książkach w zapowiedziach także. Pierwsza z książek to Drogi Martinie, prawie jak Drogi Marcinie. Jest to książka o dużym kontekście rasowym, także jeżeli kogoś z was interesuje ta tematyka, to możecie sprawdzić. Kolejna z książek, którą tutaj mam, to Córki Smoka. Z kulturą Orientu w tle, jeżeli tak się mówi na Koreę, Chiny, myślę, że tak. Albo i nie. I z wielką historią sięgającą daleko, daleko do czasów wojennych. Upadające Imperium to zaś z kolei książka z gatunku science fiction. Science fiction? No nieźle. Space Opera, jeżeli znacie Marcina Podlewskiego, odpowiedzialnego za Głębie, ta książka może wam się spodobać również. O i ta książka jest bardzo ciekawie wydana. Złamane dusze. Nie wiem, czemu mnie podobają się książki, które mają taki specyficzny tutaj margines, taką ramkę, jakby były jeszcze zamkniętą. I z opisu tejże książki wnioskuję, że będzie to zagadka kryminalna, czyli mamy znowu inny klimat. Kolejna powieść to Druga połowa nadziei, z bardzo wymowną okładką, która może już sugerować nieco treści. Powieść współczesna, powieść, która została nominowana do prestiżowej nagrody niemieckiej w 2015 roku i jej autorką jest również niemiecka autorka. Kolejna powieść jest również ciężkiego kalibru, bo to powieść o nazwie Żona nazisty, czyli jak pewna Żydówka przeżyła zagładę. I ostatnia książka już od wydawnictwa Niezwykłego to Ułamek sekundy. Książka, która przez długi czas utrzymywała się na listach bestsellerów New York Timesa. Książka, która jest niby thrillerem, ale ja tutaj dostrzegłem elementy science fiction i fantastyki o tym, jakby to było wysłać coś w przyszłość komuś. Jedziemy dalej, bo sporo jeszcze przed nami komiks. Komiks od Non-Stop Comics. Ma swoją ekranizację na HBO Go, czyli to oznacza może, że do niego zajrzę. Całkiem prawdopodobne, że zajrzę, bo już mnie zaintrygowała ta historia. A nazywa się Deadly Class i jest to historia o pewnym nastolatku ze szkoły zabójców. Mam tylko nadzieję, że HBO nie zrobiło produkcji w stylu Disney Channel. Jest taki sobie profil na Instagramie, codziennie nowe słowo. Ja tam im zlajkowałem kilka zdjęć i wiecie co, napisali do mnie, że byłem najbardziej aktywną osobą na ich Instagramie w ostatnim czasie, dlatego chcieliby mi wysłać książkę. Możecie do nich wpadać, bo jak rozdają książki za darmo, to czemu by nie korzystać? A książka przybyła z wydawnictwa kobiecego i jest to moja i twoja astrologia. Partner romantyczny dla strzelca. To jest chyba do recenzji. Namiętny, wesoły, pozytywny. Osoby spod znaku strzelca uwielbiają prowadzić filozoficzne dyskusje. Tylko że tutaj w przypadku strzelca jest taka mała gwiazdka, bo jest na tyle zmienny i przewrotny, że nic z tych rzeczy może nie mieć zastosowania w praktyce. Do otwarcia zostały już nam tylko dwie. O jest! Miód na moje uszy. I tutaj w środku są trzy książki, dlatego pojedziemy hurtowo, bo jest to jedna seria. Sebastian de Castell. Seria, którą polecaliście mi niejednokrotnie, bo jak tak wszyscy chwalą, to trzeba chyba w końcu to sprawdzić. Daję sobie czas na przeczytanie tych wszystkich trzech tomów do końca marca i zrecenzowanie wam ich.
Paczka ostatnia. Wierzę, że będzie też najbardziej spektakularna, chociaż nieświadomie otwieram ją na samym końcu. To jest żart. Kolejny szyfr. Trzy cyfry stanęły na dziennika straży. Czy poznać odpowiedź ktoś się dziś odważy? Pierwsza jest szczęśliwa, jest cyfrą całości. Wiesz to już na pewno, wpisuj na szybkość. 0? Kolejna strona świata jest tu wyznacznikiem, a jeźdźcy już pędzą, znajdą cię z dziennikiem. Cztery strony świata mamy. Ostatnia to pętla jest nieskończoności, przez jednych uznana za symbol obfitości. Pętla nieskończoności to mi się z ósemką kojarzy. Książka to dziennik 29. Ja bym tutaj spróbował 0,29. Nie tędy może droga. 0,48.
A few moments later.
Pierwsza jest szczęśliwa. Siódemka jest szczęśliwa. Dziennik 29. Interaktywna gra książkowa, o której wam powiedziałem i powiedzieliście: wow, Okoń, zrecenzuj, proszę. No. Jakie to jest dobre! Jak to mi się podoba! Naprawdę to mi się podoba! To jest fajne! Kody QR do skanowania, ale piękna rzecz, już się nie mogę doczekać. I ostatnie rzeczy, jakie tutaj mam dla was, to planszówki, które ostatnio kupiłem. Zagrałem już w Schotten Totten, krótką i dość prostą karciankę dla dwóch osób. Dwuosobowego Mr. Jacka jeszcze nie rozpracowałem, ale mam dużą ochotę i zrobię to pewnie niedługo, o ile kogoś zmuszę do zagrania. I Kroniki Zbrodni, to widzieliście już na moim Instagramie, jak grałem w grę detektywistyczną z wykorzystaniem telefonu, bo trzeba skanować dużo kodów. Dostajecie scenariusz, jesteście detektywem, odkrywacie krok po kroku zagadkę, musicie przepytywać świadków, korzystać z pomocy policyjnych specjalistów, no prawie jak CSI Miami. No chyba szykuje się niedługo coś na kanał dotyczącego planszówek, czy rankingu planszówek, czy planszówki, które ja posiadam. Że jeżeli jesteście zainteresowani takim materiałem, piszcie w komentarzach, będę wiedział. I na Face'a też przy okazji zapraszam, bo tam rzucam nowe materiały i o grupie Okonki w sieci na Facebooku również przypominam, bo tam głosujemy na przykład na światurę. O kolorach wam ostatnio opowiadałem, tak, że szary to jest dobrze, czerwony to jest źle. Trzeba kliknąć w czerwony, żeby stał się szary. I życzę wam miłego dnia, tygodnia lub też czasu do następnego filmu, a możecie go sobie uprzyjemnić oglądając poprzednie filmy, które gdzieś tutaj wam się wyświetlą. No i oczywiście pamiętajcie, żeby Okonia subskrybować. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem!